Siemano, tu mam taką odmianę grzyba, który rzadko rzuca zarodniki, ale o dziwo właśnie o ten, ten tutaj ma takie ciemniejsze blaszki, co oznacza, że ten ma zarodniki, więc będziemy mogli zrobić odcinek o printach, czyli pokażę wam, jak zebrać printy, żeby mieć grzybu, żeby, żeby, żeby rozmnażać grzyby, prawda? Więc potrze-, będziemy potrzebować do tego celu e, pojemnik jakiś, może być taki duży monotub, może być mniejszy pojemnik, może być nawet szklanka, wystarczy tą szklanką przykryć tego, tego grzyba i, i, i postawić tą szklankę na zapałkach, prawda, żeby tam trochę to powietrze prze-, przenikało. E, ja tu w monotubie mam mikroporową taśmę na dziurach, w pojemniku też możecie takim mniejszym zostawić po prostu uchylone trochę wieczko, więc dezynfekujemy to pudełko, czyścimy, prawda? E, ja mam tutaj ten właśnie spray do dezynfekcji powietrza i powierzchni. Możemy też użyć alkoholu, nie ma problemu. Ja zakładam sobie właśnie, musimy zapamiętać o zakładaniu rękawiczek. E, no i folia aluminiowa, nie? Jakiś mały kawałek, ja mam duży kawałek.
No.
Aż taki duży kawałek jest niepotrzebny na jeden kapelusz, ale my jedziemy na bogato. Nożyczki, alkohol oczywiście, może być też, e, jakiś, e, skalpel albo nożyk, którym odetniemy sobie nasz kapelusz, e, w którym... E, no właśnie, kapelusz. E, tutaj z tych wszystkich grzybów zauważyłem, że tylko jeden ma takie, jest ciemnie, ma te ciemniejsze blaszki, co oznacza, że właśnie produkuje, e, właśnie odetniemy, że produkuje zarodniki, odetniemy go sobie i, i w sumie to tyle, nie? Prawda? Odcinamy tak tą jak najbliżej możliwe tą nóżkę tego grzyba i kładziemy to na folii aluminiowej. No to mam trochę zmoczoną alkoholem, także przetrę jeszcze, żeby było trochę such, su-, suchsiejsze, suchsze. No to właśnie, kładziemy kapelusz, możemy pipetą dać jeszcze kroplę wody na czubek kapelusza, ale ten, go, ten grzyb jest dosyć wilgotny, także myślę, że jest to zbędne. I zobaczymy, odkładamy to na parę godzin, dwanaście do dwudziestu czterech godzin powinny nam się pojawić, <clears throat> powinny nam te zarodniki opaść i powstać taki print. No minęło już dokładnie dwadzieścia cztery godziny, tak zaglądałem, zaglądałem i średnio widziałem, żeby jakieś tam zarodniki się opadały, prawda, ale, ale dopatrzyłem, nie? Już myślałem, że będzie niepowodzenie, także zakładamy znowu rękawiczki.
Myślałem, że będzie niepowodzenie, bo tak jak mówiłem, ta odmiana bardzo rzadko zrzuca w ogóle zarodniki, także w ogóle mamy szczęście, że się udało, udało te zarodniki pozyskać. Także czym prędzej czyścimy ręce i sprawdzamy, co tam się udało. Ja teraz właśnie skalpelem odetnę sobie ten nadmiar tej folii aluminiowej, bo tak naprawdę jest to zbędne, nie? Mogliśmy wcześniej po prostu sobie taki kwadracik wyciąć i na nim położyć ten kapelusz. No ale jak kto lubi, nie? Jak ktoś lubi robić dwa razy, tak jak ja, to niech sobie robi. No i odcinamy ten, ten nadmiar, prawda? Zostaje nam tylko o, taki kawałeczek. I taki właśnie kawałeczek możecie sobie od początku mieć, nie? Byście mieli mniej roboty później. A może... O, i ściągamy. A może właśnie skalpelem sobie ściągnąć. I ten nasz kapelusz. O, ciemny. No i nie ma, nie ma tych printów tu zbyt, zbyt wiele. Ledwo co widać, ale wystarczy właśnie, żeby to rozmnożyć potem na miodzie czy na, czy na agarze, prawda? No i zwijamy tak, zaginamy yy, <clears throat> boki. Składamy, składamy folię aluminiowej, zaginamy boki, żeby tam to szczelnie, szczelnie się zamknęło. No i taki, taką tą folię aluminiową wkładamy sobie do jakiegoś, nie wiem, możemy właśnie takiej dealerki, woreczka z zamknięciem żyłowym, albo tak jak ja sobie tutaj do takiego woreczka próżnio, próżniowego, prawda, za, za, zapieczętujemy próżniowo, żeby tam, yy, no w sumie i tak, to by się nawet tam nic już nie stało, nie, bo alumi-, folia aluminiowa i taki zwykły woreczek jest wystarczający, ale od przybytku głowa nie boli. Im lepiej, tym lepiej. Zawsze to większa pewność, że nam się tam nic nie stanie, nie? Jakby nam woreczek zalało podczas powodzi, to dalej będzie, będą zarodniki nasze bezpieczne. Także zgrzewamy, wy-, wyciągamy powietrze, czyli zamykamy próżniowo, zgrzewamy i podpisujemy, podpisujemy, piszemy, napiszmy sobie datę i gatunek, jaki tu mamy, jest dwudziestego piątego czerwca. Odcinek pewnie będzie z tydzień później, bo jak zwykle nie będę miał czasu, żeby to zmontować. No i odmianę, jaka to jest, prawda? No i taki woreczek możemy sobie przechowywać w suchym, w suchym, ciemnym miejscu. Ja sobie przechowuję w, w lodóweczce.
Niektóre właśnie zarodniki mam już po parę lat i chyba o właśnie, właśnie to są one. Będę musiał się ich pozbyć, nie wiem, może jakiś konkurs zrobię na rysunek grzyba i kto wygra, dostanie te zarodniki, bo naprawdę nie mam z nimi co robić, bo jak robię na kulturach, to naprawdę mam za dużo ich. Tutaj mam jakieś specjalne gatunki, sobie odłożę na bok. Takie po, po, po dwa, trzy, po dwa, trzy. I co? O, to wszystko resztę meksy. Mm. No. dwudziesty, o proszę, dwa tysiące pierwszy, drugi. No nieźle. Niezłe, niezłe roczniki. One powinny dalej jeszcze żyć, to sprawdzimy, spra- sprawdzę niedługo. W sumie to sprawdzałem dwa tygodnie temu jeden z odcisków i, i działał. No ale, ale no, no, mnóstwo ich mam. Dużo za dużo, nie? Wpadajcie na grupę, może tam zrobię jakiś konkurs artystyczny, jak mówiłem. I do badań, do badań chętnie się nimi podzielę, nie? A na razie to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że pomogłem i trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć. Pozdrawiam.